Siemanko, z tej strony Misiek znowu, tym razem kolejny dzień. I dzisiaj gram w jakąś gierkę. Co ja mogę grać? To pograjmy w sobie znowu Brawl Starsa. Na razie żadne komentarze. Chyba. Tutaj gramy w Brawl Starsa, okej. No szybciej. Dobra. O, coś tu nowego jest. Okej, widzowie. Lecimy jakoś, nie wiem. 5000 łapek w górę. Proszę, bo ja chciałbym trochę zarobić na tym nagrywaniu, wiecie o tym? Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście być bogaci. Bo ja tak nie za bardzo, nie jestem chciwy. Aj, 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 aj. Okej. Giniesz, giniesz, człowieku. Dobra. Okej. O, okej, okej. Dobra, lecimy. Bum. Nie, nie, dobra. Widzowie, ta gra jest trudna. Bardzo trudna. Nie umiem w nią trochę grać. To znaczy umiem, tylko że trudno jest. To znaczy łatwo się gra, tylko że dawno w nią nie grałem. A teraz jak nagrywam, to teraz no mogę. Teraz gram w to. Dobra, lecimy, lecimy. Ile cube? Ten, jak cube? Cube? Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale okej. Dobra, lecimy. Gincie. Ajajaj, oni wygrają. Widzowie, ja jestem noobem. Dobra, gramy dalej. Co to jest? Co to? Aha, Colt. Dobra, lecimy. Nie. Oczywiście znowu się poświęcam, bo nie lubię tej gry. A, nie! Dobra, leci. Ajajaj, dobra, przegramy to. Dobra, lecę, lecę. Nic mnie nie obchodzi, nic mnie nie obchodzi. Dobra. Boże, nie! Nie! Dobra, to już nie ma. Szkoda. Widzowie, to jest taka trudne. Dobra, nie będę w to grał. To jest za trudne. Widzowie. Ta gra jest za trudna. Nie no. Łatwo. Nie jest trudna, no. Średnia.
W co ja... Nie, widzowie. O, oblężenie. Boże. <laughs> O Boże. Oczywiście wchodźcie na kanał Awadama, subskrybujcie, łapkujcie go, mnie też. No bo ja tu... Który to już odcinek? Czwarty. I chciałbym, żeby było jak najwięcej. A tu już widzę, że jakieś tam osoby oglądały, a nie zasubskrybowały i łapeczkowały. O Boże, ale ja mówię. Lecimy, gościu. Nie, nie, dobra, ale ja głupi. O, cube. Nie, co to? Jej, co to jest? Śrubka? Chyba tak. Jej, bocik. Gin, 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 gin. Dobra, lecimy. O Boże. Pff. Dobra, lecimy. Nie! Dobra, leci, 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 leci! Nie! Ej, jak? Ej, poszaleli. No przecież byłem za tym polem. Ej, to jest nienormalne, widzowie. Ta gra jest zepsuta. <laughs> Nie! Dobra, gin, gin, o. A, szkoda. Ale to było smutne. Wiecie co? Puuu! Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy! A, ginę, ginę! O nie! Dobra, zabijamy. A, co? Zabiła mnie. Dobra. Musimy grać dalej. Nie możemy się poddać, widzowie. Pamiętajcie, nie wolno się poddawać. Bo wtedy wszystko wyjdzie bezsensownie. Znaczy co? Dobra, nie, czasem nie wiem, co ja mówię. Dobra, lecimy. O, mam drugiego. Ulta! O, dobra. Dwa kolejne. Bum, bum. Lecimy, widzowie. Lecimy. Też oczywiście piszcie w komentarzach, w co będziemy grać, bo to będzie przynudy. Oczywiście. Przepraszam, widzowie, że tak mówię cały czas o jednej rzeczy, no ale cóż. Musi być tak. Wygramy to, widzowie. Jest! Jest! Wygramy to! Wygramy! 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 Nawet mogę... O, taką mineczkę. O. Dobra. Lecimy.
A, mogłem... Ale ja człowiek, dobra. Ale przecież to się nic nie... Dobra. Dobra, gram w gierkę, nie chcę w to grać. W to! W parze. Dobra, ja gram jako ten typek. Mam nadzieję, że nie dostanę... Nie będę z jakimś nubem totalnym. Bo jak to tak będzie, to to już nie będzie mieć sensu. Wiecie, widzowie? Dobra, musimy wygrać to. Oczywiście... W ogóle co oczywiście? Czasami mówię bezsensownie coś. A kurczę, żeby życie było lepsze. Dobra, jest dobre. Bo chciałem być youtuberem i mi wyszło. Nie! Kuba Pro. Na pewno Kuba Pro. Nie będę cię obrażał, typeczku. No nie, no po prostu ultra pro. On się... Boże, co za człowiek! Co? Dobra, nie będę na niego krzyczał. Dobra. Dobra. Dobra, nie zależy mi na tym. Dobra. Ej, właśnie. Nie. Rico! Ja w Brawl Starsa nie jestem prosem. Znaczy, kiedyś grałem bardzo dużo na telefonie, jak jeszcze nie nagrywałem. W ogóle ja tu przygotowuję piosenkę i jakby co, to może kiedyś ta piosenka wyjdzie i no. No. No ty człowieku! Gin, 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 gin! Dobra, leci. A w ogóle kuleczki trochę dziwne. Dobra. No, Rico jest lepszy od Colta chyba. No, lepszy. Dobra, nie będę się darł. Boże. Lecimy po tego Cuba. Zobaczmy, czy tu nic nie ma tu. Gościu, leć, leć! Gościu, załatw go! Lecimy! Dobra. Trzeba go zniszczyć. Dobra, leć! Lecisz! Co? A, mogłem coś takiego użyć, ale co mnie to? Dobra, leć! Nie, ja nie chcę wychodzić z gry. Dobra, lecimy, lecimy. Ile? Dobra, muszę zadanka robić, bo to... Dobra, to muszę chyba. Dobra, to wezmę. I lecimy! Znowu. W ogóle ta nowa postać to ona taka dziwna.
W ogóle nawet nie... Jak ona się... Ale nawet coś na li? Li co? Nie wiem. Ale ze mnie typ. Nie! Co żeż? Co tak dużo? Dobra, muszę teraz uważać, bo jak ja zginę, to już koniec w ogóle. Nie zbiera cubów, albo chce mnie zabić. Wiem. Wiedziałem! Gościu, nie jesteś taki mądry. O Boże, nie! Dobra, lecisz, gościu poleciał. W sumie jestem coraz bardziej dobry. Dobra, leci. Lecę z tobą, gościu! <laughs> A nie, ulta wykorzystał. Dobra. Dlaczego na mnie się uwziął? No, ludzie. Znaczy... Gościu nie wygra ze mną. To jesteś takim noobem. Co? Aż tak? Dobra. Jak tyle zadajesz, to ja już z tobą wygram. Chyba. Dobra, lecimy! Pu, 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 pu. Wygrywam, wygrywam, wygrywam. Jest! Wygrana! Jest! Dobra, lecimy! Jakby co, to najczęściej odcinki z Awadamem będą we wtorki. Wiecie, widzowie? Piszcie, czy dla was to pasuje, oczywiście, El Primo. A, w ogóle muszę zobaczyć na to. O Lola. Dziwna trochę. No ale okej, nie będę się wkurzał. Okej. Okej. Ha! Co to jest? Aha, wiem co to. Też wiem. Dobra, ja już wiem, o co chodzi. Dobra, lecimy z kolejną giereczką. A, dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek. To znaczy... Trochę dłuższy. Dobra. Oczywiście Adama ze mną nie ma, bo... A w domu jest. No.
No ja też jestem w swoim domu. Ja, Misiek 5806. Giniesz? Dobra, dobra, nie zginął, ale mógł zginąć. Boże, ale tu rozruba. Boże, ej, rozruba tu jest. Nie, to jest rozruba. Nie, co? Aż tyle? Proszę. Skąd ty się tu, człowieku, wziąłeś? Skąd? Skąd? O! Dobra. Nie wiem. Jestem pro. Co jest? Co to? Gościu jest. Jeniunio! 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 Boże, ile ja bym miał cubów. Dobra, poniosło mnie, przyznam. Poniosło mnie. Bardzo mnie poniosło. No dobra, poradzę sobie. Dobra, lecimy z kolejną giereczką. Tym razem może nie El Primo, dawno nim nie grałem. A w ogóle nie grał w Brawl Food. Aha, bo nie Brawl Stars, tylko Brawl Wood. O Boże, zapomniałem, że to jest Brawl Wood. Znaczy Wood? Chyba Wood. Bo ja się bardzo przyzwyczaiłem do Brawl Stars. Od którego gracie sezonu? Bo ja od tego, w którym pojawił się ten zimowy brodacz. Nie pamiętam. W ogóle nie pamiętam trochę, jak on się nazywał. No ale pamiętam, że to był jakiś brodacz, który atakuje śnieżkami śniegu. I ten człowiek mnie na stówę nie zabije. Dobra, wkurzasz mnie! Wkurzasz! Ja! Dobra. Nie lubię grać, jak coś się kręci. O, ty to już w ogóle. O Boże! Pum, pum, pum! Co nie? Dobra, już bym O nie, ślepy zaułek. A poza tym i tak bym już z nią wygrał. Haha, nuby! Nuby! Dobra, nie nuby, ale może. Tylko że nie jest taka frajda, jak się gra od początku, bo ja w sumie nie gram od początku. Dobra, killerze! Kij! Poniosło mnie, dobra. Tyle HP mi wzięło? O Boże, ile ona mi zadaje?
Dobra, lecimy. Co? Dobra, wygrana! Woohoo! Ja tu będę za chwilę kończył ten odcinek. Pamiętajcie, wchodźcie na mój kanał, na Awadama, subskrybujcie, łapkujcie, a to na dzisiaj, no, na dzisiaj to tyle tego odcinka, więc pa!